Zapraszam do Brodnicy, miasta średniowiecznych zabytków, o których opowiedzą nam pracownicy Brodnickiego Muzeum. Nasz spacer po tym pięknym mieście rozpoczynamy od ruin Zamku Krzyżackiego z widokową wieżą. Znajdujemy się na dziedzińcu średniowiecznego zamku. Czy rzeczywiście tutaj stał potężny zamek?
Tak, zgadza się. Jesteśmy na dziedzińcu Brodnickiego Zamku, który no, niestety nie zachował się do dzisiejszych czasów. To, co możemy dzisiaj oglądać, to są częściowo zachowane piwnice zamkowe, w których mieści się muzeum, prezentowane tam są wystawy archeologiczne. Częściowo zachowały się również mury obwodowe zamku. No i, a może przede wszystkim wspaniały punkt widokowy, jakim jest wysoka na ponad 50 metrów wieża zamkowa, która jest, można powiedzieć, praktycznie jedynym w całości zachowanym elementem zamku, który zachował się do dzisiejszych czasów praktycznie w nienaruszonym stanie. Jest taką wizytówką nie tylko samego zamku, ale również miasta i stanowi po dzisiejszy dzień wspaniały punkt widokowy. Krzyżacy zbudowali ten zamek w średniowieczu, ale nie tylko powstanie samego zamku zawdzięczamy zakonowi krzyżackiemu. Z budową zamku było związane również lokowanie samej Brodnicy, lokowanie miasta. Nastąpiło to troszeczkę wcześniej niż powstanie samego zamku, dlatego że początek miasta to jest koniec XIII wieku. Za taką umowną datę przyjmuje się 1298 rok, kiedy Brodnica powstała i kilka lat później Krzyżacy przystąpili do budowy potężnej warowni, która tego miasta miała strzec. Krzyżacy przystąpili do budowy zamku około 1305 roku. Taką datę się przyjmuje i budowa tej warowni trwała no, z przerwami około 30 lat. To było duże przedsięwzięcie, ogromne przedsięwzięcie, a więc to musiało na pewno sporo trwać. Nasz zamek należał do zamków typu średniego. Oczywiście nie można go porównywać z zamkiem w Malborku, który był siedzibą wielkiego mistrza zakonu krzyżackiego, ale jeżeli chodzi o wielkość, o wygląd, był bardzo podobny do zamku w Radzyniu Chełmińskim, w Grudziądzu. Jednak jak ten zamek dokładnie wyglądał, o tym można przekonać się, zwiedzając wystawy prezentowane w piwnicach naszego zamku, gdzie znajduje się między innymi makieta pokazująca, jak nasza brodnicka warownia wyglądała w pełnej swojej całej okazałości.
Znajdujemy się w piwnicach zamkowych. Co oprócz tej makiety, którą oglądaliśmy, możemy jeszcze tutaj zobaczyć?
Zgadza się, jesteśmy w piwnicach Brodnickiego Zamku, które dawniej służyły Krzyżakom jako magazyny żywności. Tutaj była przechowywana żywność, a więc pełniły bardzo ważną rolę. Natomiast obecnie też pełnią bardzo ważną rolę, dlatego że tutaj mieści się muzeum. Prezentowane są tutaj wystawy archeologiczne. To jest region brodnicki w średniowieczu, od grodu plemiennego do warownego miasta. Mamy również wystawę poświęconą rzeźbom i detalom architektonicznym pochodzącym z kaplicy zamkowej oraz taka wystawa prezentująca znaleziska ze studni zamkowej. Wystawy te są efektem pracy archeologów, którzy przez wiele lat nie tylko w samym mieście, ale również w regionie brodnickim przez długie lata prowadzili badania archeologiczne i efektem tych prac są właśnie eksponaty prezentowane na tych naszych wystawach. Dodam, że te prace były prowadzone zarówno przez archeologów z naszego Brodnickiego Muzeum, jak również przez Instytut Archeologii z Torunia oraz Muzeum w Grudziądzu. Wystawy te prezentują wybór zabytków, które są wytworem rąk ludzkich. To są zabytki pochodzące z wspomnianych badań archeologicznych, a które pokazują, można najogólniej powiedzieć, jak wyglądało życie codzienne ludności w średniowieczu na tych terenach tutaj nad Drwęcą. Co możemy tutaj zobaczyć? No oczywiście najróżniejsze przedmioty codziennego użytku, począwszy od naczyń glinianych, sztućców, różnego rodzaju przedmiotów, które wykorzystywane były w takich codziennych czynnościach, jak również militaria, broń, różnorakie elementy uzbrojenia, narzędzia. Jeżeli Państwo są ciekawi, jak wyglądał zamek w średniowieczu w całej swojej okazałości, to oczywiście można tutaj na makiecie zobaczyć i podziwiać tę naszą brodnicką warownię. Poza tym mamy również makiety przedstawiające średniowieczne grodziska z naszego regionu. Wczesnośredniowieczne grodzisko z VII wieku ze Żmijewa oraz późnośredniowieczne grodzisko z jeziora Bachotek.
Przy ruinach zamku znajduje się także niedaleko pałac Anny Wazówny, który był zbudowany, przypuszczam, że troszeczkę później.
Dawna rezydencja starostów królewskich, starostów brodnickich, którzy tutaj władali Brodnicą po opuszczeniu miasta przez Krzyżaków. I oczywiście powstał on później niż zamek. Miało to miejsce w drugiej połowie XVI wieku. My nazywamy go Pałacem Anny Wazówny, mimo że wybudował go poprzednik starościny brodnickiej, starosta Rafał Działyński, ale nosi taką nazwę dlatego, że królewna Anna, która była tutaj starościną brodnicką, zresztą jedna z najbardziej znanych, najciekawszych postaci związanych z naszym miastem, za jej sprawą, za jej rządów przebudowano ten pałac. Wówczas nadano mu charakter takiej przytulnej, typowo renesansowej rezydencji. Zresztą jej pomnik można zobaczyć przed pałacem i można się o tym po prostu naocznie przekonać. Myślę, że warto też zwrócić uwagę na to, co znajduje się za pałacem, a mianowicie mamy obecnie tam park miejski, bardzo ładny zresztą, noszący imię Fryderyka Chopina. Natomiast dawniej to były ogrody królewny Anny Wazówny. Wiemy o tym, że ona hodowała tam wiele rzadkich gatunków roślin, drzew, krzewów, które często sprowadzała tutaj na te tereny, a które były tutaj wówczas zupełnie nieznane. Często przeznaczała na to swoje kosztowności, sprowadzając je z dalekich krajów. A więc no naprawdę ten ogród pełnił dawniej, za czasów rządów królewny Anny, naprawdę ogromne, ogromne znaczenie, a dzisiaj pełni funkcję parku miejskiego.
Opuszczając ruiny Zamku Krzyżackiego, pozostało nam jeszcze pokonać 200 schodów, aby wspiąć się na szczyt wieży widokowej. Warto było wejść, aby podziwiać tak piękne widoki. Z wieży zamkowej przez Park Chopina udajemy się do kolejnych średniowiecznych zabytków. Znajdujemy się przed Bramą Chełmińską. Dlaczego nazywa się Chełmińska i czy to kiedyś było wejście do miasta?
Tak, była to jedna z głównych bram wjazdowych do naszego miasta, stąd też między innymi znajduje się w niej tak dzisiaj obecnie drewniana rekonstrukcja żelaznej brony, która w czasach średniowiecza była opuszczana na noc, a w dzień podnoszona. I jeżeli ktoś chciał wkroczyć do naszego miasta, gdzie był oczywiście tutaj przez strażników serdecznie witany, musiał przekroczyć chociażby tę bramę.
Brodnica leżała na szlaku handlowym z Mazowsza do Pomorza Gdańskiego. Jeżeli ktoś chciał sprzedać jakiś towar, podróżował po prostu tymże wspomnianym przeze mnie szlakiem, który wiódł przez nasze miasto aż na Pomorze Gdańskie przez ziemię chełmińską. Obecnie w tym zabytkowym obiekcie znajduje się Galeria Brama, czyli miejsce, gdzie prezentujemy wystawy czasowe naszego muzeum. Są to wystawy o charakterze najczęściej artystycznym, czyli malarstwo, rzeźba bądź też fotografia, ale mamy też i wystawy historyczne, także każdy znajdzie dla siebie coś, co na pewno go zainteresuje.
Kolejna średniowieczna budowla na trasie naszego spaceru po Brodnicy to fara. Kościół zbudowany również przez Krzyżaków.
Jest to kolejny obiekt wybudowany w stylu gotyckim. Ma on jedną dużą wieżę, chociaż początkowo w planach było wybudowanie dwóch wież, ale ostatecznie zdecydowano się na pozostawienie jednej. Ma on układ halowy trójnawowy, czyli mamy nawę główną ze sklepieniem gwiaździstym i dwie nawy boczne z sklepieniem krzyżowym. Warto odwiedzić ten obiekt chociażby z tego względu, że w środku znajduje się wyposażenie prezentujące różne style w sztuce i architekturze, od gotyckiego aż do późno barokowego. Jeżeli chodzi o styl gotycki, to chociażby możemy zobaczyć grupę ukrzyżowania, czy też figury apostołów. Ze stylu renesansowego mamy ławki stale ozdobne. Ze stylu barokowego mamy chociażby ambony oraz ołtarz główny poświęcony koronacji Najświętszej Marii Panny.
Dotarliśmy na brodnicki rynek, który zwyczajowo zwany jest rynkiem trójkątnym, chociaż nie do końca ten trójkąt tutaj jest, prawda?
Ma on kształt wydłużonego trójkąta, zawdzięcza on lokowaniu na prawie niemieckim, bo w ten sposób Brodnica była zakładana na takim prawie, który polegał między innymi na tym w jednej ze swoich wersji, iż miasto lokowano wzdłuż na przykład ważnego szlaku handlowego. Tak jak tu wcześniej wspomniałem, w przypadku Brodnicy wiódł on z Mazowsza na Pomorze Gdańskie. I wytyczano wtedy rynek wzdłuż właśnie tego szlaku handlowego lub równolegle do rzeki. I stąd troszkę w Brodnicy taki nietypowy kształt naszego rynku. Obecnie Na naszym brodnickim rynku możemy zobaczyć pozostałości średniowiecznego ratusza, który stanowił dumę mieszkańców Brodnicy w tamtym okresie. Był też siedzibą ówczesnych władz, czyli burmistrza, Rady Miejskiej oraz sądu. Później użytkowany był także przez ewangelików, którzy mieli tutaj, odbywały się ich spotkania, mieli swoje msze. Natomiast niestety w 1631 roku ratusz uległ spaleniu i niestety do dzisiaj zachowało się tylko sama wieża ze fragmentami fasady.
Byliśmy przy bramie wejściowej, wyjściowej, bramie chełmińskiej, a teraz w tle mamy wieżę mazurską, gdzie również była brama wejściowa i wyjściowa do miasta, tak?
Wieża ta, którą widzimy obecnie, stanowiła część systemu obwarowań miejskich. Była to jedną, tak jak pan powiedział, z bram wjazdowych do miasta, przebiegająca na szlaku, o którym też już wspominaliśmy, biegnącym z Mazowsza na Pomorze Gdańskie. Niestety do naszych czasów ta brama akurat się nie zachowała, zachowała się tylko ta wieża, którą tutaj widzimy, która obecnie jest ona siedzibą PTTK.
Naszą dzisiejszą wędrówkę po zabytkowych obiektach kończymy przy spichlerzu, w którym obecnie znajduje się muzeum. I nie jest to budynek średniowieczny, a renesansowy.
Jest to jeden z naszych trzech obiektów muzealnych. Znajdują się w nim wystawy stałe. Jedna z nich Życie codzienne mezolitycznych myśliwych z Mszana sprzed 10 tysięcy lat i druga, gdzie utworzono na dwóch piętrach Centrum Edukacji Ekologicznej, gdzie możemy obejrzeć między innymi jak człowiek wpłynął na środowisko naturalne w naszym regionie oraz gatunki fauny i flory, które na Pojezierzu Brodnickim, tutaj w naszym regionie występują. Natomiast życie mezolitycznych myśliwych z Mszana jest to rekonstrukcja osady pierwszych, tak możemy powiedzieć, mieszkańców Brodnicy, którzy żyli tutaj 10 tysięcy lat temu.